Cześć, z tej strony Amnimardon i w tym poradniku pokażę Wam, jak uruchomić kierownicę Logitech G dwadzieścia siedem z G T A pięć. Na początek polecam skopiować sobie gdzieś save'y, gdyby coś poszło nie tak. Następnie ściągamy nasz plik z linku w opisie i go wypakowujemy. Dodam jeszcze, że nie będzie nam potrzebny Logitech Profiler. Teraz kopiujemy nasz program do głównego folderu z grą G T A pięć. Następnie go uruchamiamy i klikamy dwa razy Yes. Teraz powinno nam wykryć kierownicę. Pamiętajcie także, aby tylko ona była podłączona do komputera, a wszelkie pady odłączone. Klikamy teraz Next i Finish. W lewym triggerze klikamy Record i wciskamy hamulec i to samo robimy z prawym, z tym, że wciskamy gaz. Teraz uruchamiamy grę i sprawdzamy, czy wszystko działa. Jeżeli macie dużą martwą strefę, należy kierownicę odłączyć i jeszcze raz podłączyć. Teraz Dead Zone powinien się znacznie zmniejszyć. Jeśli kierownica Wam ciężko chodzi, należy zminimalizować grę, uruchomić nasz program, zamknąć go i wrócić do gry. Na koniec Wam zostawię jakiś krótki gameplay, a to by było na tyle, cześć.